Cześć, tutaj Firecube. W dzisiejszym unboxingu zunboxujemy kostkę DaYan LingYun wersja pierwsza od Speedcube'a. Kostka, kostka kosztowała siedemdziesiąt siedem złotych na jego aukcji. Może zabierzemy się za odpakowanie. Co my tu widzimy? Hm. Nie chce nam to wyjść. Rozprujemy dalej. A tu kostka jest przyklejona. Tu mamy rachunek, woreczek od Speedcube'a. Bardzo przyjemny w dotyku, bardzo. Tu mamy naklejki dajanowskie. Tu jest plakietka oryginalności DaYan. A tu mamy samą kosteczkę. Kosteczka jest ładnie zapakowana. Mam nadzieję, że to będzie LingYun wersja pierwsza, a nie też wersja druga. Bo czasami się zdarza, że wysyłają jedynkę, znaczy dwójkę zamiast jedynki. Może to jakoś tutaj lepiej sobie to zrobimy, żeby nie niszczyć pudełeczka. O! I mamy ładną kosteczkę. Kosteczka ładna. Zobaczymy. No, jest też tłusta, czyli nasmarowana. Zobaczymy, czy to jest V jeden, czy też V dwa. O, jest mocno skręcona. Ciężko będzie ją rozebrać. Nie chcę jej też zniszczyć. O kurczę. Czyżbym nie dał rady jej rozebrać? To może za... wrócę za chwilę, jak już ją rozbiorę. No a więc jestem z powrotem. Tu mamy kosteczkę. Jest to LingYun V jeden. Poznajemy po budowie. Fokus. Chyba nie złapię fokusa. Nie wiem. Spróbujemy. Poczekam chwilkę. Fokus. Halo, fokus. Dobra, nie będziemy się w to bawić. Widzimy, tu jest jedynka. Tak wyglądała krawędź. A zobaczymy jak narożnik. No, standardowo.
Za niedługo powinna się pojawić recenzja kostki. Pierwsze wrażenie, jak przedtem ją ruszałem, to było fajne. Teraz nie poruszam, muszę ją wyregulować, bo musiałem odkręcić tutaj dość dużo całą ścianę, bo była tak skręcona, nie dało się wyciągnąć klocka, więc w recenzji pojawi się, mm, pojawi się jedno pra- prawdopodobnie ułożenie, albo po prostu będę ruszał ścianami, robię jakieś algorytmy, żebyście zobaczyli. No to wydaje mi się, że to na tyle. Dzięki, cześć.